Witajcie drodzy widzowie kanału Jowialne Zbieractwo. Jak co tydzień o tej samej porze chciałbym zaprezentować Wam pozycje, jakie udało mi się nabyć do kolekcji gier na konsole P S trzy, zwaną przez niektórych PlayStation. Standardowo na otwarcie czekają dwie paczki o jakże interesującej zawartości, a treści znajdujące się w pierwszej z nich są tak atrakcyjne, że na wstępie chciałbym Was prosić, abyście przedwcześnie nie wyłączali tego filmu. Moi drodzy, na początek będziemy zgłębiać tajniki afrykanerskiej przyrody przy pomocy ostrej amunicji, bowiem na stole pojawia się Cabela's African Adventure. Seria gier opatrzonych nazwiskiem Ryśka Kabeli jest równie bogata jak wydawane co roku Fify od elektroników. Z tym, że motywem przewodnim nie jest kopanie balona do bramki, lecz robienie w balona zwierzątek, co by móc zamienić je w mięso. W prezentowanej odsłonie nasz ukazany z trzeciej perspektywy ludzik niczym Nathan Drake z trzeciej części Uncharted przemierza spalone słońcem ziemię. Tyle, że zamiast szukać skarbów, prześwietla rentgenem ciała zwierząt w poszukiwaniu najlepszego miejsca do wrażenia im ołowianej kulki. Co więcej, dopatrzyć się tu można nawet mechanik rodem z Dark Souls, bowiem przed szarżującą na nas zwierzyną możemy wykonać unik popularnie zwany rolką. Za ubicie cielaka sypią się punkty doświadczenia mające motywować nas do kolejnych polowań. W grze niby mamy otwarty świat z elementami rozwoju postaci, ale już na pierwszy rzut oka czuć, że to nie to. Omawiana pozycja, choć wygląda na pełnoprawny produkt, wydaje się być raczej reklamą sieci zajmującej się sprzedażą myśliwskich akcesoriów i jest skierowana do bardzo konkretnego odbiorcy. Z drugiej zaś strony produkt został wypuszczony praktycznie na wszystkie dostępne w owym czasie sprzęty, co znacznie zwiększyło szanse dotarcia do nowych odbiorców. Niestety plan chyba nie wypalił, bo przeszukując Metacritic znalazłem tylko jedną i w dodatku niezbyt pochlebną recenzję. Gra ma znamiona taniej produkcji, o czym świadczy chociażby fakt, że animacja wsiadania naszego bohatera do samochodu jest jedna bez względu na to, od której wsiada strony. Grafika, choć uproszczona, wygląda całkiem przyjemnie. Bieda zaczyna bić po oczach dopiero gdy przyjdzie nam rozglądać się po odleglejszych terenach. Często bywa tak, że gry warte miejsca na półeczce niekoniecznie są warte spędzania za sobą czasu i dla większości z nas pewnie tak jest i w tym przypadku. A skoro zwierzęta już zamieniły się w mięso, zobaczmy, jak prezentują się pieniądze zamienione w grę w plastikowym pudełku. Rzeczone opakowanie jest całe, zdrowe i z pewnością nie miało styczności z tropikalnym klimatem. Pod folią przyzwoicie zachowana okładka nie wykazuje żadnych zniszczeń. Spójrzmy do środka, gdzie właściwie jest niewiele do oglądania, bo manual wydrukowano na wewnętrznej stronie okładki. Na szczęście z prawej strony wciąż dano nam możliwość obcowania z tradycyjnym nośnikiem w postaci krążka Blu-ray. Po przewróceniu go na drugą stronę możemy przyjrzeć się jego gładkiej powierzchni. Wiązka światła sprawdzająca szczelność nadruku nie napotkała niczego alarmującego. Zatem możemy już zamknąć pudełko pełne dzikich zwierząt i przystąpić do gradingu.
Po jakże profesjonalnym przyznaniu gwiazdek sprawdzimy, ile trzeba dać za afrykańską przygodę, którą możecie przeżyć nie ruszając się z polskiego fotela. Gdybyśmy chcieli wyruszyć na czarny kontynent z Allegro, to może się to po prostu nie udać, bowiem gry na Allegro w tej chwili nie ma. A jeśli chodzi o O L X, to czeka nas dokładnie taki sam zawód. Vinted również świeci pustkami. Zarówno polski, jak i brytyjski cex nie posiada gry na stanie. Jedyne biuro podróży, jakie umożliwi nam tę niezapomnianą przygodę, nazywa się eBay i każe sobie płacić przynajmniej czterdzieści osiem złotych. Być może słabo szukałem, ale nie znalazłem w archiwum Allegro żadnych ofert sprzed lat. Mój zakup wyniósł trzydzieści sześć złotych i choć wydanie jest ubogie, cieszę się, że gra trafiła w moje ręce, by stąd powędrować prosto na półeczkę. Tymczasem opuszczamy afrykańskie upały, by rozpuścić się w piekielnym żarze. Tak, nie przesłyszeliście się, bowiem schodzimy na samo dno piekła. Na szczęście z przymrużeniem oka, bowiem przed nami Saints Row Get Out of Hell. Wydanie reprezentuje rzadką tendencję w bibliotece gier P S trzy, bowiem jest samodzielnym dodatkiem wydanym na osobnej płycie i do działania nie potrzebuje wersji podstawowej. Kiedy myślę o takich zabiegach, od razu do głowy przychodzą mi Metal Gear Solid Ground Zeroes, Dead Rising Off the Record czy Ratchet and Clank Quest of Booty, ale tak naprawdę palmę pierwszeństwa dzierżą Episodes from Liberty City oraz Undead Nightmare od Rockstar Games. Jako że seria Saints Row próbowała rywalizować z flagowymi produktami od Rockstara, decyzja o wydaniu D L C w tej formie zdaje się być jak najbardziej na miejscu. Omawiany produkt to trzecioosobowa gra akcji z otwartym światem stawiająca na eksplorację, beztroską rozwałkę i koszarowy humor podparty popkulturowymi nawiązaniami. Fabuła opowiada o tym, jak bohaterowie bawili się na urodzinach w praktyki okultystyczne, w efekcie czego jeden z nich została porwana do piekła, a pozostali ruszają jej z pomocą. Wraz z rozwojem sytuacji gracze otrzymują do dyspozycji nowe moce i bronie, a wszystko to w nieco mroczniejszym w porównaniu do podstawki klimacie. Chociaż jest to dodatek, to właściwie mamy do czynienia z osobną grą, tyle tylko, że nie za długą. Według How Long to Beat, buszując po piekle, stracimy bezpowrotnie jedynie między cztery a osiem godzin, co jak na sandbox nie jest szczególnie imponującym wynikiem. Dlatego uważam, że dla tych, którzy szukają gry nie tylko na półeczkę, lepszym wyborem będzie wersja na konsolę nowej generacji, gdzie możecie wyrwać fajny dwupak z odświeżoną podstawką i omawianym dodatkiem właśnie. Jeśli znacie jeszcze jakieś samoistne dodatki, które wyszły na P S trzy, a nie zostały wspomniane w materiale, nie zapomnijcie podzielić się tytułami w komentarzu, choć obstawiam, że będzie ich jak na lekarstwo.
Zobaczmy, jak prezentuje się egzemplarz. Raczej przed zakupem przyglądam się zdjęciom w ogłoszeniach, które tym razem nie kłamały i niezniszczone pudełko jest zgodne z opisem. Również na okładce nie znalazłem widocznych śladów zużycia. Tylko spójrzcie, wszystkie kanty jak nowe. A teraz wchodzimy do środka, gdzie na szczęście tym razem otrzymujemy w zestawie manual. Cienki, ale przynajmniej jest i zachował się w bardzo dobrym stanie. Po prawicy widzimy płytę wypełnioną po same brzegi purpurą, natomiast pod spodem gładka srebrna powierzchnia bez najmniejszej nawet rysy. Fotonowa penetracja nie ujawniła ubytków w lakierze. A skoro tak, zamykamy wrota piekieł i przystępujemy do gradingu. Spójrzmy teraz, co się wyprawia na cenowym poletku. Za samodzielny dodatek do Saints Row przyjdzie nam zapłacić na Allegro przynajmniej pięćdziesiąt jeden złotych. Na O L X angielskiej używki w dobrym stanie brak, ale jest jeden Niemiec i jedna nówka za nieco ponad stówkę. Na Vinted oraz w polskim Ceksie na tę chwilę obecności gry nie odnotowano. Za to w Wielkiej Brytanii grę możemy nabyć bez wysiłku za trzynaście funtów z wysyłką. Według Price Charting średnia cena na eBay to osiemnaście dolarów, ale to tak trochę z przymrużeniem oka. W archiwum Allegro znalazłem wpisy świadczące, że parę lat temu za ucieczkę z piekła płaciło się złotówkę. Moje polowanie zaowocowało nabytkiem gry za czterdzieści pięć złotych, czyli rynkowa cena minus zwyczajowy rabat rzędu dziesięć procent. Może nie była to okazja życia, ale czasami za egzemplarz w dobrym stanie warto trochę dopłacić. Gra jak najbardziej trafi na półeczkę, a ja wciąż rozglądam się za samodzielnymi dodatkami, których w P S trójkowej bibliotece jest ledwie garstka. No dobrze, bohaterowie dzisiejszego odcinka zostali ujawnieni i prześwietleni, zatem nie pozostaje nic innego jak zaprosić Was na krótkie podsumowanie. Prezentowane gry ukazują rozgrywkę z perspektywy trzeciej osoby i w obu przypadkach pierwsze skrzypce odgrywa broń palna. Jednakże pierwsza traktuje o strzelaniu do zwierzątek, a druga pokazuje, gdzie trafią ci, co do nich strzelają. Istnieje co prawda wiele innych sposobów, aby dostać się do piekła, ale jednym z najskuteczniejszych jest granie w gry właśnie, zatem bądźcie czujni, bo jak mawiał ojciec McGruder, szatan jest wśród nas. I to by było na tyle w dzisiejszym zwierzęco-piekielnym odcinku. Pamiętajcie, aby nie krzywdzić lokalnej fauny i uważajcie na podszepty Pana Ciemności. A tymczasem żegnam Was pozdrowieniem turystów oglądających żyrafy z ubrudzonego błotem jeepa. Dej Boże zdrowie! A na koniec przedstawiam licznik zdobytych trofeów, który nieubłaganie zmierza do trzystu upolowanych egzemplarzy.